Serio? Boisz się, że nie dasz rady? Bariery to stan umysłu. Wszystko zależy od ciebie. Problemy to wyzwania. Wyzwania to szanse. Trzeba się po prostu zebrać, zacisnąć zęby i zacząć działać. Kto stoi w miejscu, ten już przegrał. A skoro życie cię doświadczyło, to tym bardziej pokaż, jak jesteś zahartowany. No dalej! Pokaż, że możesz!
Pamiętaj, w dół jest zawsze łatwiej. Najwyżej będziesz bardziej niepełnosprawny.
Chcemy być sobą. Zwyczajni, niezwyczajni.